Drodzy młodzi przyjaciele, szanowni państwo, czwartego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku skończył się w Polsce komunizm. Te słowa wybitnej aktorki pani Joanny Szczepkowskiej najlepiej oddają to, co stało się trzydzieści trzy lata temu w naszej ukochanej ojczyźnie. Tamta niedziela, pamiętam ją jak dziś, był piękny, słoneczny dzień, była momentem przełomowym. W wolnych wyborach do Senatu i częściowo wolnych wyborach do Sejmu po raz pierwszy od kilkudziesięciu lat wystartowali kandydaci opozycji demokratycznej. I w wyborach do Senatu zmietli w proch i pył tych z partii komunistycznej. dziewięćdziesiąt dziewięć ze stu kandydatów Komitetu Obywatelskiego Solidarność zdobyło mandaty senatorskie, a jeden mandat uzyskał kandydat niezależny. Rozpoczęła się nowa epoka w dziejach Polski, w dziejach polskiego parlamentaryzmu. Wolne wybory do Senatu były jednym z fundamentalnych ustaleń rozmów ówczesnej władzy i opozycji przy okrągłym stole. Doceniając wagę i znaczenie dwuizbowości parlamentarnej, uczestnicy rozmów postanowili przywrócić Senat jako izbę wyższą. W ślad za tym porozumieniem Sejm, wówczas jeszcze Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej, zmienił konstytucję oraz przyjął ordynację do Sejmu i Senatu, dając tym samym obywatelom możliwość realnego wpływu na kształt parlamentu. Pierwszy raz od ponad pięćdziesięciu lat. Przez wieki Senat postrzegany był jako symbol polskiej demokracji. W pierwszej Rzeczypospolitej jako Rada Starszych doradzał królom. Istniał również podczas rozbiorów w Księstwie Warszawskim i w Królestwie Polskim. Był wtedy ostoją polskich spraw, symbolem dążenia Polaków do wolnej Polski. Dlatego po tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, po odzyskaniu niepodległości, zdecydowano o przywróceniu Senatu jako izby, która wraz z Sejmem stanowić miała prawo. Z dumą w tym roku świętujemy setną rocznicę pierwszego posiedzenia Senatu drugiej Rzeczypospolitej, która przypada dwudziestego ósmego listopada. Po drugiej wojnie światowej w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku na mocy sfałszowanego referendum komunistyczna władza zlikwidowała Senat. Wyniki wyborów do Senatu z czwartego czerwca osiemdziesiątego dziewiątego roku można więc uznać za symboliczny odwet za tamto działanie.
trzydzieści trzy lata funkcjonowania Senatu udowodniły, że decyzja o przywróceniu Wyższej Izby Parlamentu była fundamentalna dla demokracji i funkcjonowania państwa polskiego. Dzięki inicjatywom Senatu odrodził się samorząd terytorialny w Polsce. Senatorowie z wielkim zaangażowaniem pracowali nad przygotowaniem nowej Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej, przyjętej dwadzieścia pięć lat temu. Przez wszystkie te lata stanowione w Polsce prawo było dzięki Senatowi lepsze i bardziej przyjazne dla obywateli. W obecnej, dziesiątej kadencji Senatu skupiamy się na obronie demokracji i praworządności, tak boleśnie doświadczonych w ostatnich latach. W centrum naszego zainteresowania jest człowiek z jego przyrodzoną godnością, troskami dnia codziennego i prawem do życia w silnej, bezpiecznej i stabilnej ojczyźnie. Senat jest otwarty dla wszystkich tych, którym rządzący odmawiają prawa głosu, także dla was, dla młodych ludzi, którzy regularnie odwiedzają mury Senatu i dyskutują o tym, co ich interesuje w ramach projektu zwanego Gadka Senacka. W trosce o waszą przyszłość dbamy o klimat i o prawa zwierząt. Mamy komisję, która zajmuje się szeroko pojętą problematyką ochrony klimatu. We wszystkim, co robimy, kierujemy się dobrem wspólnym. Tylko tak bowiem możemy zapewnić wam, naszym dzieciom i wnukom Polskę naszych marzeń, w której będziemy czuli się jak w domu. Zapraszam was dziś do radosnego świętowania. Nie tylko rocznicy odrodzenia Senatu Rzeczypospolitej Polskiej, ale także świętowania polskiej demokracji, wolności i solidarności.